Wędkarza.
Siemano wędkarskie świry. Jak głosi popularne marketingowe hasło, już za 5 dni, czy tam 6 dni. Słaby jestem z matematyki i z tego dodawania, odejmowania. W każdym razie bardzo niedługo, bo 5 dni, 6 dni maj. Ja tradycyjnie co roku lubię sobie nagrać film, jak to mam wyjebane w wielkie rozpoczęcie sezonu, które najczęściej powoduje tylko wysyp ludzi nad wodę i chujowe wyniki. W tym roku też tak jest, mam wyjebane, ale wyjątkowo trzeciego prawdopodobnie będę nad Wisłą. Wynika to z faktu, że jakąś mam tam kurwa nakrętkę na to, no bo nie mam, tak jak już mówiłem, no ale drugiego i czwartego jestem w robocie w chujowych godzinach, więc odpada 5 dni chlania i grillowania. Zostaje pierwszy i zostaje tam chyba piąty niedziela na to. Niestety. Bardzo żałuję, bo chętnie bym sobie kurwa dobre mięsko z grilla ojebał. Więcej razy niż kurwa tylko dwa przez tę majówkę. No więc trzeciego się wybieram, tu w ten rejon. Nawet się zastanawiałem, czy nie wystartować w zawodach, bo 3 maja są zawody na moim odcinku. 300 metrów dalej, w tamtą stronę się zaczyna chyba sektor. Ale to było takie kurwa jak z tym spławikiem. 3 minuty zastanawiania się, a później stwierdziłem, że to przecież nie ma najmniejszego sensu, bo ja w zawodach kurwa bym się nie odnalazł ni chuja. Ale może się przejdę, jak będę wracał, zobaczyć kurwa jak się ludzie męczą, albo na ogłoszenie wyników. A może nawet wyniki się sprawdzi w internecie, zobaczymy. Do czego zmierzam z tymi zawodami. Moje zdanie o zawodach już chyba znacie. No to jest no dla mnie absurd i nonsens, no ale jak ktoś lubi, no to sobie niech se startuje. Natomiast, czy kurwa rozgrywanie zawodów w takim terminie, gdzie się ludzie grzeją na otwarcie sezonu, no ten trzeci to dalej jest otwarcie sezonu, na bardzo popularnym odcinku jest w porządku. Przecież to nie tylko kurwa spinningiści wypierdolą w majówkę na ryby, nie? Grąciarze, spławikowcy na zasiadki kilkudniowe. I co, trzeciego będą musieli spierdalać, bo ktoś sobie zawody wymyślił? No średniawo troszeczkę, tak uważam. Jestem egoistą na rybach, no ale wiadomo, że ludzie też chcą sobie połowić, a no to jest taki termin, że będą robili sobie zasiadki, nawet i nad Wisłą w tym rejonie. Główki już odkryte, jedne bardziej, drugie mniej. To udało się wejść w woderach przez trawę w poszukiwaniu klenia i jazia. Oczywiście w okolicach tej główki chuja się dzieje. Miałem wcześniej kontakt, jakieś tam branie, bardzo delikatne, 3 sekundy i po rybie, jakieś tam wyjście później, no ale tylko obejrzał przynętę i spierdolił, jeszcze tam wrócę, rzucę czymś innym, a może tym samym i pójdę w drugą stronę zrobić sobie rekonesans. No to będzie duża loteria te zawody, na pewno. Wisła spada, nie wiem, czy to jest naturalny powód tego spadku, czy to Włocławek sobie zatrzymuje wodę, ja jeszcze nie dociekałem, bo na razie nie traktuję Wisły poważnie. No i takie trochę będą te loteryjne zawody. Co jakiś czas tam widać bolenia, niezbyt wielkiego. Ktoś pewnie wygra jakąś przypadkową 70, czy przypadkową, może i wypracowaną. Przyjdą tu jakieś straszne koty, to może coś połowią. Ale raczej nie spodziewam się, żeby ktoś najebał punktów okoniami albo dużym szczupakiem. No ale tego oczywiście nie wiem. Być może przez te 5 dni jeszcze coś się zmieni. No na razie nie widać za bardzo. Poza kleniem, jaziem, gdzieś tam żerującym sobie przy trawach i boleniem nie za dużym, to ruchu brak. Okoń jeszcze chyba nie wytarty, albo świeżo potarle, tak mi się wydaje. No i bardzo dobrze, bo tu jeszcze 5 dni zostało okresu ochronnego, więc dobrze, że się nie przywieszają. To nie jest ten okręg, co w poprzednim filmie, więc tutaj nie mogę łowić okoni, tylko kleń jaź zostaje. No chyba że jest też taka opcja, że będzie wielkie żerowanie na narybku szczupaka, bo chyba od 2 albo od 3 dni trwa akcja zarybiania narybkiem letnim tutaj, na tym odcinku.
Między innymi. Więc może coś będzie ten narybek wpierdalało przy brzegach i na tym sobie ktoś połowi, jak założy małą przynętę. No może nie duże, tylko małe. No ale to się okaże. Jak się uda, to będę te wyniki zawodów śledził. Może się nawet uda przejść i zobaczyć, kurwa, wręczenie nagród. Tam chyba o 12 kończą. Myślę nawet, że wiem gdzie. To se może sprawdzę, jak mi się będzie chciało. No chyba, że napierdolę, kurwa, tu boleni gdzieś w rejonie i stwierdzę, że jebać tych zawodników i zawody w aplikacji rozgrywanej i pójdę do chaty. Także tego. Co miałem do powiedzenia na razie, już to już powiedziałem. Może jeszcze powiem, a może nie powiem. Film tym razem będzie bardziej przegadany, jeśli będzie, no bo ryba nie współpracuje tak jak ostatnio, więc nie zamęczę tutaj, kurwa, 15-minutowym filmem z drobnymi okonkami, małymi jaziami i przyjebanymi za dupę innymi gatunkami ryb. Sianara. Się zobaczy. Aj kurwa. Ale siedzą tam jakieś ryby. Brania nie było. Klenio jazia. Zajebiście. Może pewnie kurwa się ukuł to popłoszy. Tak, siedzi. Kurwa. To był boleń. Rozgiął? Rozgiął kotwy, oczywiście, że tak. Za małe są kurwa te kotwiczki, no. To nie jest sprzęt na bolenia, ten wobler. Można by to zmieniać, no ale dalej to nie dam kurwa nie wiadomo jakich kotwic wielkich, no bo zmieni pracę. Cudów nie ma. Hamulec jest ustawiony dobrze, chociaż może niedobrze. Może za mocno. W sumie nie odjechał na hamulcu, tylko od razu rozgiął, więc... Dobra, okej, błąd. Nie pierwszy, nie ostatni. No kurwa, za mocno. No, drugi raz nie zajebie. No, ale tam bolenia to akurat not today. Zupełnie, prawdę mówiąc. To nie jest sprzęt boleniowy, to nie jest okres na bolenia. Jeszcze. Zmieniłem odcinek, bo na tamtym zaczął się mały boleń i średni uaktywniać, a 25 kwietnia z takim sprzętem jak mam nie jest mi to potrzebne do szczęścia zupełnie. I na powrocie zobaczę sobie jeszcze odcinek, na którym mają być rozgrywane zawody. Wygląda na mocno zamulono, zapiaszczony, przynajmniej początek, jeszcze bardziej niż zwykle. Ale to oczywiście nic nie oznacza. Ja tam lubię łowić w piachu, kurwa, i w trawach. Znaczy do zawodów mi to niepotrzebne, ale pewnie zawodnicy nie lubią. W sumie nie wiem. Nie będę tutaj za dużo już napierdalał za tym kleniem i jaziem, bo po pierwsze i tak niespecjalnie żeruję, przynajmniej takie mam wrażenie, a po drugie jest alert burzowy. Właściwie to już pomału się zaczęła ta godzina, tutaj ten alert jest. Chmury się jakieś pojawiają na horyzoncie, takie kurwa bardziej ołowiane, będę spierdalał. Deszczu się nie boję, ale burzy jak najbardziej. No ale tutaj się jeszcze przejdę, zobaczymy, czy będzie jakieś obwieszczenie o zawodach, czy nie, czy bazują tylko na tym, co jest w internecie, albo przywieszą kartkę kurwa za 3 dni, czy za 4. Jeszcze sobie to sprawdzę. Dzień bez ryby, ale dzień z kontaktami. To w kwietniu nie jest takie kurwa najgorsze. Rekonesans zrobiony, ruszam za boleniem kurwa trzeciego. Na pewno. No tam jakby już kurwa padało. Pewnie się zbliża.
Ale jeszcze spróbuję. Może akurat przed burzą jeszcze coś wyjebie. Dwa miejsca do sprawdzenia, parę minut. Nie, trzeba spierdalać. Będę leciał, kurwa, bo to się zapowiada. Znaczy średnio. Na chuj mi, kurwa, lecące gałęzie, nie? To się zaczyna robić, kurwa, średnio. Zdecydowanie. W ostatnim miejscu, do którego da się dojechać furą na te zawody, powiedzmy, że na skraju sektora w pobliżu, nie ma żadnej informacji o tym, że one tutaj będą. No ale mają jeszcze 8 dni, więc być może taka informacja się pojawi. O, nawet chyba drogę poprawili. Bo to jeszcze 2 tygodnie temu droga wyglądała tak, że nawet słynna Skoda Króla Szmaciarzy by sobie nie poradziła. Ale Bamber chyba nawiózł ziemi i to wyjeździł, więc teraz już nie jest najgorzej. Tu były, kurwa, takie muldy po zimie, że na bank by się nie dało przejechać. Chociaż jeszcze bym nie lekceważył. Jeszcze dwa kluczowe zakręty, ale nie, nawiezione. Myślałem, że będzie gorzej. Ewidentnie, kurwa, nawiózł ziemi, więc już ktoś tutaj da radę wjechać. No bo 2 tygodnie temu to bez kitu Land Cruiser i ciągnik. I nic innego by tu nie wjechało. No ale się troszkę poprawiło. Także mają szansę dotrzeć, kurwa, autem, jak się pogoda nie spierdoli, nie wiadomo jak, i droga znowu nie rozmięknie. Ewidentnie, kurwa, się uda. O, a to jeszcze jest, kurwa, to mnie rozpierdala, nie? Kwiecień. Tak jest od 7 kwietnia to widziałem pierwszy raz. W tym roku. Rzepak. Masakra. Czy co, Belona już zaczyna pomału brać, czy podpływać? Nie wiem jak tam na północy, na Pomorzu, ale tutaj pogranicze Kujaw i Pomorza, rzepak kwitnie w najlepsze. Od 2 tygodni, właściwie to chyba nawet już od 3. Zajebisty rok, kurwa. Ciekawy. Ciekawy na pewno. Zresztą jak każdy. Dobra, spierdalam, bo pomału deszcz pada. Burza idzie, a ja przed burzą jestem zawsze obsrany. I na tym zakończę. Na obsraniu zbroi przed burzą. Adios. Mały edit muszę zrobić. A jak wróciłem do chaty, to się okazało, że zawody są przeniesione na 12 maja, bo było za mało chętnych i w pierwotnym terminie się nie odbędą. Ciekawe, jaki jest powód. Nie chce się łowić? Lepiej kurwa grilla i chlanie uskuteczniać, czy co?